Siemaneczko, na moim kanale mam dzisiaj dla Was coś fajnego, czyli ETB z Surging Sparks, czyli dodatek z Pikachu. Jest hype generalnie na ten dodatek ze względu na Pikachu i jak się z tą koronką, która tu jest, z tą formą Terra, chyba to się nazywa. Jest chyba 3 albo 4 chyba Pikachu są w tym, albo nawet 5 w tym dodatku. Może pokażę Wam jeszcze, co jest. To jest oczywiście mamy player guide'a. Pokażę Wam, co jest w środku tego, bo tutaj też nie wiem, czy wiecie, ale pod tym jest też jakaś tam graficzka. Tu Wam ją pokażę. O, taka grafika jest pod tym. Bardzo ładna. Dobra. Widzę, że trakowanie twarzy wróciło. Mamy tutaj boksik, go zostawię na razie na boku. Mamy tylko player guide'a, więc może jeszcze przemknę go tutaj, że można było sobie zobaczyć. Oczywiście jeśli chodzi o... O, coś mi fokus się stracił. Jeśli chodzi o ten dodatek, to ten Pikachu jest tym, co faktycznie... A, szybko sobie przelecimy, żeby tutaj nie było. Kart jest całkiem sporo. Nie można powiedzieć, że nie. No i tu się zaczynają już fajne karcioszki. Generalnie jeśli chodzi o ten dodatek, to jest to połączenie Paradise Dragona i Super Electric Breaker. Obydwa są na kanale Unboxingi. Jest tutaj fajne, fajne dodatki. Troszkę oczywiście jest też idolek. No i jest Pikachu, który z tym Pikachu, który chce mieć każdy. No tak, to jest na pewno coś, co chciałby mieć każdy, jeśli chodzi o ten dodatek. Tu mamy w ogóle bardzo ładnie błyszczące się pudełko. To będzie ładnie wyglądało na wystawce. Wyciągnę sobie to, co jest w środku. Standardowy boksik. Co my tu mamy? Znaczniki. Kostka. Kostka jest w ogóle bardzo fajna, taka jakby elektryczna, taka, tak się wydaje, jak ten dodatek. Więc to na pewno na plusik. Przestawimy sobie to. O, mamy tutaj magnetona. I super, że Pokémon Company zaczęło dodawać tą kartę promocyjną do przekródek, bo ta karta promocyjna wtedy dochodzi bardzo prosta. O, widać w ogóle, jak ładna jest ta karta promocyjna. I generalnie ten artysta Shinji Kanda, on ma kilka takich hicików, między innymi właśnie z Paldei. Paldea Evolve jest Magikarp, chyba Lumineon, o ile się nie mylę. No i jeszcze tych kart troszkę tam jest, które gdzieś tam on No standardowo mamy tutaj energię. Nie będę tego sprawdzał. No i mamy bardzo fajne, że powiem, bardzo mi się podobają te sleeve'y na karty. To też jest naprawdę bardzo fajne. Jeśli chodzi o ten dodatek, coś tu jeszcze jest? Nie. Jest coś, co jest najważniejsze, jeśli chodzi o ten dodatek. Czy o ten dodatek, jeśli chodzi o ETB, czyli boostery. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 boosterów. No to chyba nie ma co tutaj czekać. Tylko lecimy z unboxingiem. Fajnie unboxować jakiś ETB na kanale. O, coś tu chyba jest. Dobra, może ustawię się tak, żeby to ładnie unboxing wleciał. Byście mieli ładniusi. Kamera jest chyba w ogóle trochę dalej, mógłbym trochę przybliżyć. Jak tak myślę. A, to jedynie była rerka. Jak tak myślę, to mógłbym ją trochę przybliżyć. Albo dobra, zostawimy. Zostawimy jednak tak, jak jest, żeby tutaj już nie mieszać. Ja po prostu będę dawał wyżej karty. Lecimy z unboxingiem. Volcarona, Togepi, Blitzle, Quaxle, Kyrano, Grafai, Capsalt, Tuskball, <laughs> Gastrodon. Bardzo mi się podoba ta nazwa tego Pokemona. No jak na razie dwa boosterki bez żadnego dropa. Mam nadzieję, że jakiś drop będzie, bo ostatnio mnie te ETB-ki prześladują brakiem dropów. Niestety. No ale to taki mój fart, jeśli chodzi o ETB-ki. O, Amulet of Hope. Mamy Ace Speca. Bardzo fajnie. No i tu mamy jeszcze Tapu Koko i dodatki, ale fajnie, że jest Ace Speczek, Ace Speczki zawsze spoko, co prawda, no dla kolekcjonera. Ja akurat nie jestem jakimś tam fanem zbierania Ace Speków, ale pewnie są jacyś kolekcjonerzy Ace Speków. No i oczywiście gracze, no bo to jakby nie patrzeć, jest karta grywalna z tego, co wiem. Lecimy. Tauros, oto paldeański Tauros. Rybcia, Turtonator, Togepi, Registeel, o, Ceruledge i X i w wersji fajnej EX-owej, w wersji Rainbow. Bardzo ładna karcioszka. Dobra, ciśniemy dalej. Bardzo fajnie się otwiera ten dodatek. Bardzo. No, O, tak, tak. Bardzo ładne karty są w ogóle w tym dodatku. O, ten jest fajny w wersji artowej. Cryogonal, Uxie, Terra Orb, Flapple, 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 tak trio z włosami, Centurion, Sizzlipede, Chien-Pao. No i tyle, jeśli chodzi o te karty. Zostały nam 4 ostatnie boosterki. Czy będzie coś fajnego, czy nie będzie? Oto jest pytanie. Dajcie znać, czy otwieraliście już też ten dodatek. Czy to jest coś, co... Czy ten dodatek to jest taki, który chcielibyście kupić w większej ilości, czy to jest ten dodatek, który gdzieś tam na święta u Was zagości, no bo to ten okres chyba jest teraz taki. I nie wiem w sumie, czy coś tam będzie więcej, jak tak teraz myślę, przed świętami, więc no to kurczę, to jest chyba właśnie ten dodatek, który na święta wylądował u nas. Chyba że będzie oczywiście jakiś kolejny reprint <laughs> 1.5.1 albo jeszcze coś innego. Ciężko powiedzieć. Mamy tu Ceruledge'a, Flutter Mane, Blitzle. Oczywiście, gdybym zapomniał, a zapomniałem, to nie mieliśmy tylko palkie. Mamy dwa ostatnie boostery. Komentujcie, lajkujcie. To pomaga mi ten kanał utrzymać. Oczywiście wiadomo, na razie dokładam do tego kanału, no bo jest na tyle mały, że tu nie ma jakichś zarobków. O, w ogóle jaki ładny Snorlax swoją drogą. Więc no, każdy komentarz, każdy like to jest coś fajnego. Jeśli chcecie, żebym też tego więcej nagrywał, mamy Terapagosa, no to jest to wskazane. I bardzo dziękuję oczywiście. No i co? Mamy ostatnią kartę. No, czy oceniłbym, że tu były fajne dropy? No nie. Nie było. Zobaczymy. Może uda się, może uda się. Tu mi karty lecą. Muszę sobie jakoś lepiej ustawiać następnym razem. Bruxish, Mending Appletun, Wattrel, Diglett, no i Kilowattrel EX. Jest to jakaś tam, jest jakiś EX-ik, no ale nie jest to żaden ciekawy drop. No cóż, kolejny ETB, który nie oddał, nie można powiedzieć, że oddał, ale jest to jakiś tam odcinek na kanale. Mam nadzieję, że się on Wam podoba. No nic, trzymajcie się, do kolejnego. Elo.